Adam Mickiewicz, Sonety krymskie. Stepy akermańskie. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu, wóz nurza się w zieloność i jak łódka brodzi. Śród fal łąk szumiących, śród kwiatów powodzi, omijam koralowe ostrowy burzanu. Już mrok zapada, nigdzie drogi, ni kurhanu. Patrzę w niebo, gwiazd szukam przewodniczek łodzi. Tam z dala błyszczy obłok, tam jutrzenka wschodzi, to błyszczy Dniestr, to weszła lampa Akermanu. Stójmy, jak cicho, słyszę ciągnące żurawie, których by nie dościgły źrenice sokoła. Słyszę, kędy się motyl kołysa na trawie, kędy wąż śliską piersią dotyka się zioła. W takiej ciszy tak ucho natężam ciekawie, że słyszałbym głos Litwy. Jedźmy, nikt nie woła. Cisza morska. Na wysokości Tarkankut. Już wstążkę pawilonu wiatr zaledwie muśnie, cichemi gra piersiami rozjaśniona woda, jak marząca o szczęściu narzeczona młoda, zbudzi się, aby westchnąć i wnet znowu uśnie. Żagle na kształt chorągwi, gdy wojnę skończono, drzemią na masztach nagich, okręt lekkim ruchem kołysa się, jak gdyby przykuty łańcuchem. Majtek wytchnął, podróżne rozśmiało się grono. O morze, pośród twoich wesołych żyjątek jest polip, co śpi na dnie, gdy się niebo chmurzy, a na ciszę długiemi wywija ramiony. O myśli, z twojej głębi jest hydra pamiątek, co śpi w pośród złych losów i namiętnej burzy, a gdy serce spokojne zatapia w niem szpony. Żegluga.
Szum większy, gęściej morskie snują się straszydła. Majtek wbiegł na drabinę, gotujcie się dzieci. Wbiegł, rozciągnął się, zawisł w niewidzialnej sieci, jak pająk czatujący na skinienie sidła. Wiatr, wiatr! Dąsa się okręt, zrywa się z wędzidła, przewala się, nurkuje w pienistej zamieci, wznosi kark, zdeptał fale i skroś niebios leci, obłoki czołem sieka, wiatr chwyta pod skrzydła. I mój duch masztu lotem buja śród odmętu, wzdyma się wyobraźnia, jak warkocz tych żagli. Mimowolny krzyk łączę z wesołym orszakiem. Wyciągam ręce, padam na piersi okrętu. Zdaje się, że pierś moja do pędu go nagli. Lekko mi, rzeźwo, lubo. Wiem, co to być ptakiem. Burza. Zdarto żagle, ster prysnął, ryk wód, szum zawiei. Głosy trwoźnej gromady, pomp złowieszcze jęki. Ostatnie liny majtkom wyrwały się z ręki. Słońce krwawo zachodzi, z niem reszta nadziei. Wicher z triumfem zawył, a na mokre góry, wznoszące się piętrami z morskiego odmętu, wstąpił geniusz śmierci i szedł do okrętu, jak żołnierz szturmujący w połamane mury. Ci leżą na pół martwi, ów załamał dłonie, ten w objęcia przyjaciół żegnając się pada. Ci modlą się przed śmiercią, aby śmierć odegnać. Jeden podróżny siedział w milczeniu na stronie i pomyślił: szczęśliwy, kto siły postrada, albo modlić się umie, lub ma z kim się żegnać. Widok gór ze stepów Kozłowa. Pielgrzym i Mirza. Pielgrzym. Tam, czy Allah postawił ścianą morze lodu? Czy aniołom tron odlał z zamrożonej chmury? Czy diwy z ćwierci lądu dźwignęli te mury, aby gwiazd karawanę nie puszczać ze wschodu? Na szczycie jaka łuna, pożar Carogrodu? Czy Allah, gdy noc chylat rozciągnęła bury dla światów żeglujących po morzu natury, tę latarnię zawiesił śród niebios obwodu?
Mirza. Tam byłem. Zima siedzi. Tam dzioby potoków i gardła rzek widziałem, pijące z jej gniazda. Tchnąłem, z ust mych śnieg leciał. Pomykałem kroków, gdzie orły dróg nie wiedzą. Kończy się chmur jazda. Minąłem grom drzemiący w kolebce z obłoków, aż tam, gdzie nad mój turban była tylko gwiazda, to Czatyrdag. Pielgrzym. A! Bakczysaraj. Jeszcze wielka, już pusta gierajów dziedzina, zmiatane czołem baszów ganki i przedsienia, sofy, trony potęgi, miłości schronienia, przeskakuje szarańcza, obwija gadzina. Skroś okien różnofarbnych powoju roślina, wdzierając się na głuche ściany i sklepienia, zajmuje dzieło ludzi w imię przyrodzenia i pisze Baltasara głoskami ruina. W środku sali wycięte z marmuru naczynie to fontanna haremu, dotąd stoi cało i perłowe łzy sącząc woła przez pustynię. Gdzież jesteś, o miłości, potęgo i chwało? Wy macie trwać na wieki, źródło szybko płynie, o hańbo, wyście przeszły, a źródło zostało. Bakczysaraj w nocy. Rozchodzą się z dżamidów pobożni mieszkańcy, odgłos izanu w cichym gubi się wieczorze. Zawstydziło się licem rubinowem zorze, srebrny król nocy dąży spocząć przy kochance. Błyszczą w haremie niebios wieczne gwiazd kagańce, śród nich po safirowym żegluje przestworze jeden obłok, jak senny łabędź na jeziorze. Pierś ma białą, a złotem malowane krańce. Tu cień pada z menaru i wierzchu cyprysa. Dalej czernią się kołem olbrzymy granitu, jak szatany siedzące w dywanie Eblisa. Pod namiotem ciemności, niekiedy z ich szczytu budzi się błyskawica i pędem Farysa przelatuje milczące pustynie błękitu. Grób Potockiej.
W kraju wiosny, pomiędzy rozkosznemi sady, uwiędłaś, młoda różo, bo przeszłości chwile, ulatując od ciebie jak złote motyle, rzuciły w głębi serca pamiątek owady. Tam na północ ku Polsce świecą gwiazd gromady. Dlaczegoż na tej drodze błyszczy się ich tyle? Czy wzrok twój ognia pełen, nim zgasnął w mogile, tam wiecznie lecąc, jasne powypalał ślady? Polko, ja dni skończę w samotnej żałobie, tu niech mi garstkę ziemi dłoń przyjazna rzuci. Podróżni często przy twym rozmawiają grobie i mnie w ten czas dźwięk mowy rodzinnej ocuci i wieszcz samotną pioskę dumając o tobie, ujrzy bliską mogiłę i dla mnie zanuci. Mogiły haremu. Mirza do pielgrzyma. To z winnicy miłości niedojrzałe grona wzięto na stół Allaha, tu perełki wschodu, z morza uciech i szczęścia, porwała za młodu truna koncha wieczności do mrocznego łona. Skryła je niepamięci i czasu zasłona, nad niemi turban zimny błyszczy śród ogrodu, jak buńczyk wojska cieniów, i ledwie u spodu zostały dłonią giaura wyryte imiona. O wy, róże edeńskie, u czystości stoku, odkwitnęły dni wasze pod wstydu liściami, na wieki zatajone niewiernemu oku. Teraz grób wasz spojrzenie cudzoziemca plami, pozwala mu, darujesz, o wielki proroku, on jeden z cudzoziemców poglądał ze łzami. Bajdary. Wypuszczam na wiatr konia i nie szczędzę razów. Lasy, doliny, głazy, w kolei, w natłoku u nóg mych płyną, giną jak fale potoku. Chcę odurzyć się, upić tym wirem obrazów. A gdy spieniony rumak nie słucha rozkazów, gdy świat kolory traci pod całunem mroku, jak w rozbitem zwierciadle, tak w mem spiekłem oku snują się mary lasów i dolin i głazów.
Ziemia śpi, mnie snu nie ma. Skaczę w morskie łona, czarny, wydęty bałwan z hukiem na brzeg dąży, schylam ku niemu czoło, wyciągam ramiona. Pęka nad głową fala, chaos mię okrąży. Czekam, aż myśl, jak łódka wirami kręcona, zbłąka się i na chwilę w niepamięć pogrąży. Ałuszta w dzień. Już góra w piersi mgliste otrząsa chylaty, rannym szumi namazem niwa złotokłosa. Kłania się w las i sypie z majowego włosa, jak z różańca chalifów rubin i granaty. Łąka w kwiatach, nad łąką latające kwiaty, motyle różnofarbne, niby tęczy kosa. Baldakimem z brylantów okryły niebiosa, dalej szarańcza ciągnie swój całun skrzydlaty. A kędy w wodach skała przegląda się łysa, wre morze i odparte z nowym szturmem pędzi. W jego szumach gra światło, jak w oczach tygrysa, sroższą zwiastując burzę dla ziemskiej krawędzi. A na głębinie fala lekko się kołysa i kąpią się w niej floty i stada łabędzi. Ałuszta w nocy. Rzeźbią się wiatry, dzienna wolnieje posłucha. Na barki czatyrdachu spada lampa światów, rozbija się, rozlewa strumienie szkarłatów i gaśnie. Błędny pielgrzym ogląda się, słucha. Już góry poczerniały, w dolinach noc głucha, źródła szemrzą jak przez sen na łożu bławatów, powietrze tchnące wonią, to muzyką kwiatów, mówi do serca głosem tajemnym dla ucha. Usypiam pod skrzydłami ciszy i ciemnoty, wtem budzą mnie rażące meteoru błyski, niebo, ziemię i góry oblał potop złoty. Nocy wschodnia, ty na kształt wschodniej odaliski pieszczotami usypiasz, a kiedym snu bliski, ty iskrą oka znowu budzisz do pieszczoty. Czatyrdag. Mirza.
Drżąc muślimin całuje stopy twej opoki, maszcie krymskiego statku wielki czaterdachu, o minarecie świata, o gór padyszachu. Ty, nad skały poziomu uciekłszy w obłoki, siedzisz sobie pod bramą niebios, jak wysoki Gabriel pilnujący edeńskiego gmachu. Ciemny las twoim płaszczem, a janczary strachu, twój turban z chmur haftują błyskawic potoki. Nam czy słońce dopieka, czyli mgła ocienia, czy szarańcza plon zetnie, czy giaur pali domy, czaterdachu, ty zawsze głuchy, nieruchomy. Między światem i niebem jak drogman stworzenia, podesławszy pod nogi ziemię, ludzi, gromy, słuchasz tylko, co mówi Bóg do przyrodzenia. Pielgrzym. U stóp moich kraina dostatków i krasy, nad głową niebo jasne, obok piękne lice. Dlaczegoż stąd ucieka serce w okolice, dalekie i niestety jeszcze dalsze czasy? Litwo, piały mi wdzięczniej twe szumiące lasy, niż słowiki Bajdaru, salchiry dziewice. I weselszy deptałem twoje trzęsawice, niż rubinowe morwy, złote ananasy. Tak daleki, tak różna wabi mię ponęta. Dlaczegoż roztargniony wzdycham bez ustanku do tej, którą kochałem w dni moich poranku? Ona w lubej dziedzinie, która mi odjęta, gdzie jej wszystko o wiernym powiada kochanku, depcąc świeże me ślady, czyż o mnie pamięta? Droga nad przepaścią w Czufut-Kale. Mirza i pielgrzym. Mirza. Znów pacierz, opuść wodze, odwróć na bok lica. Tu jeździec końskim nogom swój rozum powierza, dzielny koń. Patrz, jak staje, głąb okiem rozmierza, uklęka, brzeg wiszaru kopytem pochwyca. I zawisł. Tam nie patrz, tam spadła źrenica, jak w studni Alkahiru, o dno nie uderza.
I ręką tam nie wskazuj, nie masz u rąk pierza. I myśli tam nie puszczaj, bo myśl to kotwica. Z łodzi drobnej ciśniona w niezmierność głębiny piorunem spadnie. Morza do dna nie przewierci i łódź z sobą przechyli w otchłanie chaosu. Pielgrzym. Mirzo, a ja spojrzałem przez świata szczeliny. Tam widziałem, com widział, opowiem po śmierci, bo w żyjących języku nie ma na to głosu. Góra Kikineis. Mirza. Spojrzyj w przepaść. Niebiosa leżące na dole to jest morze. Śród fali zda się, że ptak, góra. Piorunem zastrzelony swe masztowe pióra roztoczył kręgiem, szerszym niż tęczy półkole. I wyspą śniegu nakrył błękitne wód pole. Ta wyspa, żeglująca w otchłani, to chmura. Z jej piersi na pół świata spada noc ponura. Czy widzisz płomienistą wstążkę na jej czole? To jest piorun. Lecz stójmy, otchłanie pod nogą. Musim wąwóz przesadzić w całym konia pędzie. Ja skaczę, ty z gotowym biczem i ostrogą. Gdy zniknę z oczu, patrzaj w owe skał krawędzie, jeśli tam pióro błyśnie, to mój kołpak będzie. Jeśli nie, już ludziom nie jechać tą drogą. Ruiny zamku w Bałakławie. Te zamki, połamane w zwaliska bez ładu, zdobiły cię i strzegły, o niewdzięczny Krymie. Dzisiaj sterczą na górach jak czaszki olbrzymie, w nich gad mieszka lub człowiek podlejszy od gadu. Szczeblujmy na wieżycę, szukam herbów śladu. Jest i napis, tu może bohatera imię, co było wojsk postrachem, w zapomnieniu drzemie, obwinione jak robak liściem winogradu. Tu Grek dłutował w murach ateńskie ozdoby, stąd Italczyk Mongołom narzucał żelaza i mekkański przybylec nucił pieśń namaza.
Dziś sępy czarnem skrzydłem oblatują groby, jak w mieście, które całkiem wybije zaraza. Wiecznie z baszt powiewają chorągwie żałoby. A Judach. Lubię poglądać sparty na Judachu skale, jak spienione bałwany, to w czarne szeregi ścisnąwszy się, buchają, to jak srebrne śniegi w milionowych tęczach kołują wspaniale. Trącą się o mieliznę, rozbijają na fale, jak wojsko wielorybów, zalegając brzegi. Zdobędą ląd w triumfie i na powrót zbiegi miecą ze sobą muszle, perły i korale. Podobnie na twe serce, o poeto młody, namiętność często groźne wzburza niepogody. Lecz gdy podniesiesz bardon, ona bez twej szkody ucieka w zapomnienia pogrążyć się toni i nieśmiertelne pieśni za sobą uroni, z których wieki uplotą ozdobę twych skroni.